E, witam Cię serdecznie. Chciałabym Ci dzisiaj zaprezentować bardzo fajne ćwiczonka na rozciąganie pleców. Możesz je wykonać w domu, na siłowni. E, no jesteś na wakacjach, zrób to sobie na przykład rano. E, bardzo polecam. Zaczynamy od klęku podpartego. Pamiętaj o oddechu. Wypchnij plecy do góry. Góra, góra, góra. Głowę schowaj. I przytrzymaj dziesięć sekund. Oddychaj. Chowamy plecy do dołu. I jeszcze raz. Wyciągnij, wyciągnij, wyciągnij. Oddychaj. Jeszcze raz. Góra, góra, góra. Głowę schowaj. Powrót. Kolejnym ćwiczeniem jest to też bardzo fajne ćwiczenie na rozciągnięcie pleców. Klęk podparty, lewa ręka idzie, tutaj taka jest dziura pomiędzy prawą a kolanem. Kładziesz ją na podłogę, głowę również i oddychaj. Przytrzymaj dziesięć sekund. Oddychaj. Podnosimy się do pozycji wyjściowej. Prawa ręka to samo. Kładziemy delikatnie i poczujesz, jak bardzo fajnie rozciągają się plecy. Policz do dziesięciu. Oddychaj. Powrót. Zrobimy jeszcze raz. Lewa kładzie na podłogę. Rozluźnij się. Przytrzymaj i policz. Pozycja wyjściowa. Prawa idzie na podłogę. Przytrzymaj. Ja czuję, jak mi tutaj bardzo fajnie rozciąga plecy. Super sprawa. Wow. Pozycja wyjściowa. Super. Zrób to rano, zaraz po przebudzeniu. To Ci zajmie dosłownie parę minut. Dziękuję bardzo i zapraszam Cię na kolejne moje ćwiczenia. Pozdrawiam.